Raz mówię, że partię...
To? Zablokować.
No, najlepszy ruch na świecie E5. Koniś C6.
Tak? Zablokowałem.
Koniś F6.
Tego króciego nie zablokowałem.
Goniec E7.
Tylko innego zablokowałem.
Spokojnie. Zroszuję i zagram D5. Ty nikogo, kogo się blokowałeś?
Nie.
No nie, nie wygłupiaj się nawet.
Chciałem tych dwóch zablokować.
Który chciałeś zablokować?
Tego i tego.
Panie Grzegorzu, no pytanie mi można zadawać na listem elektronicznym. Można zadawać pytania tym. Tam i przepraszam jednego pana, który przysłał dwa listy elektroniczne, któremu nie odpowiedziałem.
Nie blokuję.
Chcę tego gońca wymienić, nie boję się słabego pionka na E6, bo on tu przykrywa dziury.
Y.
Otworzy mi się linia. Na razie chcę skończyć rozwój. Mogłem tym gońcem pójść na G4. Jak zrobiłem strzałkę, to mi przedruchu nie przyjęło.
Nie blokuję. A chciałem tego jednego, Rej 12. Chciałem zablokować.
Gramy, panie Rejer, na bicie w przelocie. Dlaczego chciałeś Rejera 12 zablokować? To się chyba czyta Rajer. Nikogo nie blokujemy, Kubusiu.
Raj.
To jest kulturalny.
Tak. A kto może tylko blokować?
Ci na niebiesko. No to muszę tego zbić.
On też nie może blokować.
Liczę. Bicie. A nie, koń zbije, to...
Króci chce do twojej głowy?
Ty patrz, patrz tutaj, nie zawraca mi głowy, bo przegram.
Na niebiesko to chyba tylko policja może blokować.
Ci kruci, pan Piotr Błaszyński, pan Kruci.
Króci, to jest Króci jest policją?
Nie policjant, tylko jest moderatorem.
A Piotr Pałszyński?
Pan Piotr Błaszyński też jest moderatorem.
A Rej?
Pan Rajer nie jest na niebiesko.
A my?
A my nie jesteśmy na niebiesko. Jesteś na żółto podświetlony, nie wiem, czy widzisz.
Ale czemu ty na żółto?
Nie wiem, Kubusiu, nie zadawaj. Słuchaj, Kubusiu, jak mi zadajesz pytanie, ja nie mogę komentować. A jak nie mogę komentować, to się zawodnicy denerwują, że ich oszukuję. Muszę coś zrobić z konisiem, nie mam pola dla konisia, cofnę gońca. Przerzucę gońca na H6, żeby grał. Strzał w próżnię. Koniś kontroluje pole G5, mam mało czasu. Mam mało czasu, tu ktoś mi napadł na tego. Oj, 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 oj. Nie mogę grać. No dobrze, zagram wieża B8.
Dobrze, wróci 96. Co napisałem twojego tekstu?
Obroniłem piona.
Obroniłeś?
Obroniłem. Wycofam króla do narożnika. Tu próba ataku.
Chcesz zablokować?
Cii, cii. Poczekaj chwilę.
Ona?
Babcia cię woła, idź na chwilę.
Co? Nie, głowa nie boli.
Uciekam spod rentgena, ponieważ chcę zagrać F6, C6, C6. Chociaż może rzeczywiście powinienem zagrać na bicie w przelocie. A drzwi zamknij, bo jest cuk, Kubusiu. Cuk to po niemiecku posunięcie. Panie Wermisty, nie gramy na bicie w przelocie, nie wolno panu bić tego. Po biciu piona mam szansę rozegrać czarnopolowego gońca. Po niebiciu piona zagram B5 i będę realizował swoją przewagę liczebną. Tutaj też zwracam uwagę, że na F2 trochę strzelam. Na razie goniec się przydaje, bo broni piona E5. A jednak nie zauważyłem ruchu.
Pion atakowany jest 3 razy, więc nie mam ruchu D5. A broniony 2 razy. To jest niedobre.
Tak.
Tu nie ma ataku, ten koń chce gdzieś odskoczyć. Obronię z nadmiarem. A może hetmana? Nie, obronię punkt C6 z nadmiarem.
Jak koniś to będzie słabe, bo ten koniś,
Słabe będzie, dlaczego będzie słabe?
bo koniś zaatakuje konisia.
Koniś zaatakuje konisia, tu chcę zrobić szwindel mały.
<laughs> Tak, a koniś nie wie, gdzie się poruszy.
I mam jeszcze taki szwindel z nienacka.
Ty zaatakowałeś coś?
No chcę zaatakować. Na razie obroniłem punkt. Z nadmiarem.
Czemu ten punkt zrobiłeś na swojego
Bo tu patrzy na niego wieża. Ojej, ale puściłem punkt D6. A nie, nie puściłem punktu D6. Wieża D2. Wieża D2.
D6 to by był...
Czekaj, czekaj, Kubuś. Wieża D2. Poczekaj, poczekaj, bo muszę pomyśleć. Tu mi chce niedobry człowiek zabić pionka.
On jest niedobry?
No niedobry, bo chce mi zabrać pionka. Obroniłem pionka. Gdyby był dobry, to nie chciałby mi zabrać pionka. Napad tu. No to ja trudno przerzucę się na dwie wieże. Nie liczę wariantu, przerzucam się na dwie wieże. Po zbiciu konisia koniś będzie związany, nie będzie mógł bić wieży, bo leci hetman. Tu strzelam na dwie wieże.
To strzelanka?
No strzelanka. Jedną wieżę zdjąłem.
On ma mało czasu.
Bardzo mało. Tu nie może bić i nie będzie, zdaje się, mógł tego konia bronić.
Jak go zaatakuje wieżą. Ten koń na zgubę poszedł swoją. Bo tu jest związanie. I tu należy się spodziewać, że przeciwnik już nie zrobi żadnego ruchu. Zrobił jeszcze ruch. Napad na wieżę, ale zrobił ruch nieprzyjemny. Jaki dobry ruch zrobił. Oj, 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 jak można taki szwindel zrobić dobremu człowiekowi? Bijemy tu i bijemy tu.
Ty napadłeś wieżą?
Co?
Napadłeś wieżą?
Tak. I tu wpadałem. Dziękuję bardzo, ale żeśmy sobie pograli. Odpowiem na parę pytań.